Hej, cześć, zapraszam was na kolejny odcinek z DBD. Tak przed chwilą chciałam pomylić gry, ale nieważne. Siema. Ostatnio, jak mogliście, nie wiem, ci co mają mnie na Steamie, mogli zauważyć, że mam profilowe z tą piękną panią i z tym pięknym skinem. Nie. Nie, proszę. Ja tu gadam, proszę no. Jezus. <gasps> Przyszedł do mnie, kurde, co to miało być? Tak pięknym tym skinem mojej ulubionej chyba drugiej postaci. Zobaczymy, bo mój pierwszy mecz to... Ja, to już wiecie, bez komentarza, tak jak teraz na przykład. Nie wiem, czy wam też tak długo szuka meczu o tej godzinie? Jest 24 ileś. Mhm. Oczywiście. Ciekawe, czy tu przyjdzie ten trójkąt. Serio? Nikt nie idzie po niego? Kurde. O, tu idzie! Chopiu, proszę cię! Idź, tam tego ci ściągnęli. On mnie goni, no. Co za... Ej, nie ma go. Poszedł. I biegaj. Kucaj. Ej, zostawił mnie naprawdę? Tam się ktoś rusza, czy mi się wydaje? Nie rusza się. Nie, proszę was.
Siema. Dobra, to rób tego gena, bo ja zaraz wrócę. O. Tu zadania mam, oddaj. O, dzięki. Idziemy stąd. Aha, okej. Okej. Gdzie są te geny? Przepraszam. Od razu zaznaczam. Grałam 2 tygodnie temu. No. Więc przepraszam, jeśli nie przeżyję jakiegoś meczu. Ona go leczy, tak? Chyba tak, okej. Jakoś się tam lupuje. Nieźle. Też bym tak chciała. A już go przestał lupować. No okej. Bo tu nie przyszedł. O nie. Nie, nie, panie. Będę leżeć i kwiczeć.
Czemu on się nie leczy? Przepraszam. Nie mam pytań. Nie. Przysięgam. No i... No co? Puść mnie! Puść! Dziwne to było, co nie? Ja tylko... Dobra, lecz się. Ale dziękuję za postawienie się, dziękuję. Jak oni się tam nie gonią, to ja pójdę po niego. Idę. No już idę. Już. Nie machaj tymi rękoma. O nie. Może nie? Może tak? Może nie? Kurde no. On mnie goni, no. Co za bukwa. Aha, no chciałam 180. No. Hak za hakiem. Tu jest hak, tam jest hak. Hak jest chyba gdzieś tam jeszcze. No. Przestań kampić. Idź mi stąd. No idź. Patrzcie to, nie? To jest żart. To chłopie, na nagraniu jesteś, od razu ci mówię, to no się zapytacie, czemu tak mówię. Bo oni się czują bezkarni. Po prostu bezkarni się czują.
Czasami naprawdę lepiej mówić niż milczeć. Ja nie wiem, gdzie oni są, nie? To jest w ogóle hit. Ja jestem chyba koło bramy nawet. Robisz tego gena? Aha. No bez kitu. Róbcie tego gena. Nie. Idziemy stąd. O! Ktoś tu biegł. Halo, ktoś tu biegł? O, jest tu piwnia. Piwnia time. O kur... Okej, leczymy się. Na pewno w tym domu, co robiłam gena, to jest na tyknięcie. Tylko kurde... Wiecie, jaki to jest problem? Że on tam na pewno łazi. Nie, czajcie, o co chodzi, czajcie baza. To nie jest w klatce. O tu. Kurde, miałam ostatnio nie biegać za ludźmi, ale dobra, pójdę.
Jak wysadzisz, to cię wydziedziczę z tej mapy. Kurde, oni się tu gonią, naprawdę? Dobra, ona kończy. No, kończysz? To jest brama, oh my god. To pójdę tam, gdzie ona jest. Mhm, oczywiście. Szukamy totemu. Ta. Chodź, idziemy szukać tego totemu. Jak to mówią? Jak umieramy, to wszyscy. Wszyscy polegniemy. A on tu już jest? Jakim cudem? Aha, on kampi. Czajcie baza? On kampi, nie? No bez kitu. No hopiu. No patrzcie na to. No ja cię kręcę, nie? Nie mam pytań.
Jak to mówią, żeby nie dawać punktów kopiącym krasnoludkom. Nie mam pytań. No i co, no? No nic. Otwieramy to. Dziadek biegnie tu. Dobra, idziemy. Shut up. Nie, zostaw. Pocałuj mnie gdzieś. A zielona kropeczka. Moje typowe słownictwo to nie umiesz grać, to musisz kampić. Proste. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. Bye!